Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk, jest ze mną Marek z firmy Lucky John.
Cześć.
Moi drodzy, i po co były te śmiechy ze mnie, że nie będzie zimy? No moi drodzy, no zaskoczyła nie tylko drogowców, a nas nie zaskoczyła, bo my jesteśmy w pełni tutaj w Zadziorku przygotowani na zimę. No jest właściwie wszystko. Od przynęt takich klasycznych typu żuczki, mormyszki, ja to oczywiście tak do pokazania wziąłem po parę sztuk, ale mamy żyłki bardzo dobre, bo Mikron to jest moim zdaniem chyba najlepsza podlodowa żyłka, jaka jest obecnie na rynku. Mamy balansówki wszelkiej maści oraz mamy, no można powiedzieć, nowość, to się nazywa OSSA, czyli to jest nowość chyba u nas na rynku, ponieważ to na wschodzie, tym na wschodzie się łowi, prawda?
Łowi się na wschodzie, łowi się... To jest generalnie przynęta wymyślona i używana na wschodzie do łowienia sandaczy, ale to no, u nas mniejsze modele jak najbardziej okonie powinny to polubić. No i to przynęta, której myślę, że nasze okonie nie znają.
Tak. Prezentuje się to bardzo, bardzo ciekawie. Zobaczcie, zaraz będą pytania, a jak takie ustrojstwo uzbroić. No i tutaj właśnie mamy od tego Marka i Marek nam wytłumaczy. Oczywiście do tego typu przynęt potrzebne są również troszeczkę mocniejsze wędki, aby nadać takiej przynęcie odpowiedni ruch, ale takie wędki też są, są też kołowrotki takie typu multiplikator, jakby ktoś chciał taki kręciołek, który nie będzie skręcał żyłki, no bo wiecie, że no podczas łowienia podlodowego to też jest problem. To jest akurat model Majko, z tego co widzę. Tak to się nazywa? Tak to się nazywa, co nie?
Majko, Lucky John Majko, tak.
Majko, tak. Tak więc dla każdego coś ładnego. No tutaj w ogóle jestem zaskoczony żuczkami. Mówię, mam takie przykładowe, jak wejdziecie do nas na stronę, to tych żuczków i mormyszek sporo jest sprzedawane na sztukę, więc też na pewno każdy coś fajnego dla siebie znajdzie. A teraz wróćmy do ossy ogólnie. Jak to, Marku, montować, z czym to się je?
Przynęta na wschodzie jest...
A w ogóle tutaj masz żyłkę, możesz od razu robić prezentację.
Dobra.
Pokazuj do tamtej kamery, ja cię będę łapał tu z boku. I ciach zębami. A jak?
Tak.
<laughs> Mogę ci przygotować, sorry.
<laughs> Tak. Potrzebny nam będzie kawałek żyłki, ewentualnie fluorokarbonu, który jest no, mniej widoczny w wodzie niż żyłka. Kotwiczka. Najlepiej taka z oczkiem, bo troszeczkę nam będzie tutaj bardziej...
Pokaż, tutaj pokażemy. Takie kotwiczki z oczkiem też są w razie czego u nas do kupienia, jakbyście mieli ochotę. Mogą też być kotwiczki w razie czego bez oczka.
No i ewentualnie stoperek, koralik, ale myślę, że my zawiążemy B.
Tutaj masz stoperki, spokojnie się częstuj, no.
Okej, możemy tutaj stoperki wziąć.
Gdzieś mi tu poleciała ta żyłka. Dobra, poleciała żyłka jeszcze.
Możesz sobie spokojnie kroić nowej. Ja to się zawsze cieszę, jak takie rzeczy przychodzą, bo to jest zawsze szansa, że ryba tej przynęty mogła jeszcze w wodzie nie widzieć, a przecież wiecie, jak to z tym przebłyszczeniem u nas w wodach jest.
Tak. Najpierw sobie, o tak, musimy zrobić.
Ok.
Najpierw sobie nałożymy stoperek na żyłkę. Ciach.
A nie, no jak? No bo teraz patrz, to jest, załóżmy, że to jest, ja jestem wędką, to ja wędka.
No.
No jak teraz przełożysz?
Nie przełożymy, no.
No nie, to zostaw, ja jestem wędką tutaj.
A dobra, to teraz nie przełożymy. Ale nie, słuchajcie, możemy sobie mieć takie gotowe przypony przygotowane i potem dowiązywać do głównej linki, ewentualnie za pomocą krętlika.
A ty... Aha.
Albo tak też, że tak powiem, wędkarze na wschodzie robią, że mają powiązane już to gotowe, jest to zakończone pętelką i do agrafki.
Czyli w przypadku tam, gdzie jest dużo szczupaków, to czyli używają grubszego fluorokarbonu po prostu.
Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm, mhm.
Można to traktować jako, powiedzmy, taki zestaw dropshot. Można go zrobić na stałe, można go zakończyć pętelką.
Jasne.
Załóżmy, że nasz jest zakończony pętelką i wiążemy go, tak?
No dobra, to przekonałeś już, trudno, wiem, o co ci chodzi.
No, okej, dobra. Dobra. I tak, przynęta jest asymetryczna, czyli ona jest z jednej strony bardziej wypukła, a z jednej jest płaska. I tą stroną wypukłą, czyli bardziej czyli cięższą, dobra, czyli cięższą stroną idzie do dołu, czyli naturalnie tą bardziej wypukłą idzie do dołu, tak.
Tak nie machaj, bo mi się nie ostrzy. Tą bardziej wypukłą. I co? I wtedy ta przynęta będzie jakiś taki ruch robiła.
Ona po prostu, ona wtedy idzie głową do dołu i ona jest, tutaj ma taki otworek, zaraz zresztą jak nałożę to na żyłkę, to tak, przewlekamy ją sobie i ona sobie siedzi tutaj, tutaj sobie się, tak, i ona tak, na stoperku i ona ma, że tak powiem, nieograniczone ruchy, bo może sobie się tutaj obracać, tak, nie jest w żaden sposób no, sztywno, tylko ona będzie uciekała w dół głową, będzie się obracała.
Okej. Już się zblokowała w tym momencie na stoperku.
Ten chwościk z sierści, on będzie spowalniał nam opad i będzie powodował, że ona nie będzie się obracać tak bardzo mocno, tak?
No proszę. No i co?
I teraz potrzebne nam jest dodatkowe uzbrojenie. Co jeszcze ciekawe i fajne, że to są japońskie kotwice tutaj, czyli są bardzo ostre. I teraz musimy, tak jak w balansówkach, balansówka też jest uzbrojona dwa rodzaje haków, tak? Czyli są haki na bokach i jest kotwiczka od spodu, więc tutaj wiążemy sobie.
A ja jeszcze tylko tak szybko przypomnę, że w balansówkach od Lucky Johna kotwiczkę można zdjąć, bo przecież wiadomo, że na polskich łowiskach ktoś może się do tego przyczepić, ponieważ mogą być dwie kotwice albo dwa haki, a to jest jakby trzeci hak, ta kotwiczka można liczyć. Tak więc jak łowimy na polskich łowiskach, to tą kotwiczkę zdejmujemy.
Tak, i tutaj standardowym węzłem spinningowym sobie przywiązujemy kotwiczkę.
Tak. I zębami, jak to każdy wędkarz oczywiście.
Ciach. Lekko trzeba zbliżyć węzełek. Zaciągamy. Obgryzamy. No i mamy sobie tutaj ciach. Opuszczamy to. I teraz tak. Albo stoperek, albo koralik, szklany koralik, plastikowy koralik, fluorescencyjny koralik. Koralik też może pełnić funkcję wabika.
Wabika trochę.
Stoperek, jak wiadomo, jest po to, żebyśmy chronili ten węzeł przed uszkodzeniem. Jak dajemy gruby fluorokarbon, to oczywiście jak <clears throat> damy sobie troszeczkę dłuższy ten fragment nieodcięty czy nieodgryziony, on będzie nam też chronił ten węzeł. Ale jak mamy cienki fluorokarbon, ewentualnie cienką żyłkę, no to koralik bądź jakiegoś rodzaju stoperek chroni nam tutaj to, tak? No i mamy sobie przynętę, która może się swobodnie obracać, tak? I prowadzimy to podobnie jak balansówkę. Podbijamy do góry i dajemy opadać na napiętej lince. I tak to wygląda. Nie wiem, czy mówiliśmy już, że jest to zwane na wschodzie bokopławem, tak?
Tak to wygląda.
Czyli bokopław.
Bokopław, bo pływa bokiem.
Tak jest. To tak jak płastuga.
No tak, bo to będzie takie, ja podejrzewam, że, znaczy tak sobie to wyobrażam, że to będzie robiło o takie tego typu ruchy.
Tak, tak. Też takie podobne ósemki jak balansówka.
Tak. Czyli pewnie najwięcej brań będzie, jak to się mówi, na stopa. Jak to się zatrzyma na chwilkę, będzie puk. Tak przynajmniej sobie wyobrażam, co nie? No tak jak jest to z balansówką.
I ułatwienie jest takie, że tutaj ta wypukłość od dołu nie jest jakaś strasznie wielka.
Czy...
Ona widać, to jest widoczne, że jest cięższa od tej strony. Natomiast można to poznać po kotwiczce, gdyż ten pojedynczy grot jest do góry, a dwa te są płasko do dołu, więc też tak można to rozpoznać.
Dokładnie, dokładnie. Fajnie, że zrobił nam się lód. Ja już wczoraj miałem informację, że gdzieniegdzie w Polsce są już miejsca, gdzie wędkarze na ten lód wchodzą. No tylko jak zawsze apelujemy o rozwagę w takich sytuacjach, bo to ma być tylko wędkarstwo, tylko hobby, a nie jakieś sytuacje, w których zagrożone jest życie. Pamiętajcie o kombinezonach pływających, aby być bezpiecznym. No i przy tym wchodzeniu na lód myślcie, aby to się nie skończyło jakąś katastrofą i tragedią, bo nie o to w tym chodzi. No, a ja mam nadzieję, że na lód wtorek może, no jutro to może nie, ale może już środa gdzieś tam wyskoczy i się wybiorę. Też się szykujesz?
Ja bardziej tak.
Ty bardziej tak, no to jak...
Pewnie. Ja bardziej jeśli chodzi o weekend, bo tydzień to trzeba pracować troszeczkę.
No, my akurat w weekend będziemy na targach rękodzieła, Evolution, sobota, niedziela, ta sobota i ta niedziela już się targi zaczynają, już możecie bilety online kupować. No, od nas będzie oczywiście Champion wystawiony, Adaś i Paweł tam będą szaleć, więc zapraszamy też na stoisko, na targi rękodzieła.
A to pewnie też się wybiorę na targi.
A, no musisz, słuchaj, musisz zobaczyć, bo na pewno tam będą bardzo fajne rzeczy, też warto sobie poglądać.
Jednak targi.
Tak więc co, no moi drodzy, no widzimy się na lodzie, trzeba będzie szybko korzystać, bo podejrzewam, że tego lodu to też tak nie będzie, że miesiąc, półtora miesiąca lodu, tylko to znowu będzie tydzień i znowu będzie wiosna, no i to tak.
No. Oby był miesiąc, oby był miesiąc. Potem szybka wiosna.
No, zależy kto co lubi. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Dzięki.
Do zobaczenia, cześć.